Ten odcinek jest o LinkedIn, jest o tym, czy warto coś komentować, czy nie, czy się angażować, czy korpo rak istnieje na LinkedIn, czy nie. Ale zanim o tym, to zacznijmy od czegoś dużo bardziej większego, dużo bardziej spektakularnego. Chodzi mi o całe społeczeństwo. Pewnie wiesz o tym, że społeczeństwem trudno jest kierować, że społeczeństwo to jest taka wielka masa, czyli trochę podobnie jak do dużego statku. Ciężko jest manewrować dużym statkiem, albo żeby manewr wykonać, no to potrzeba czasu, potrzeba odpowiednich narzędzi. Jest pewien proces i ten proces jest używany niezależnie, czy używają go feministki, ruchy nacjonalistyczne, ruchy LGBT, ale na końcu tego procesu najważniejszym elementem jest to, że społeczeństwo coś przyjmuje za normę, że tego nie kwestionuje, że się z tym identyfikuje, że nawet w ramach tej, jakby za tą normę są gotowi walczyć. Problem zaczyna się wtedy, kiedy coś, co uznamy za normę jako społeczeństwo, to zaczyna nam jako społeczeństwu przeszkadzać. Czyli zmieniają się warunki, zmienia się nasza świadomość, zmienia się nasza psychika i coś, co było kiedyś normą, przestaje nią być albo zaczynamy ją kwestionować, bo na przykład ta norma staje się toksyczna. Ja sam kiedyś wierzyłem, i to bardzo silnie, że najważniejsze w życiu zawodowym jest hajs, bo hajs się musi zgadzać, że podążanie za dobrami materialnymi jest celem samym w sobie. Dla nowego pokolenia to podejście nie jest do zaakceptowania, dlatego że młode pokolenie na przykład przechodziło przez psychoterapię dużo wcześniej niż przeszedłem ja i posiadło coś, co się nazywa samoświadomością. Ja na zasadzie pewnego programu, który został we mnie wgrany, podążałem jakby ścieżką zawodową w pogoni za pieniądzem, ale nie dla wszystkich to jest wystarczające. I nie mówię tylko o pokoleniu Z, że to dla nich nie jest wystarczające, ale także dla ludzi z mojego pokolenia to przestało działać. No i teraz pytanie jest takie, jeżeli mamy tą normę, która obiektywnie jest normą toksyczną, no to co my z tym możemy zrobić? Możesz powiedzieć, no ja mogę po prostu się wylogować z LinkedIna, mogę przestać go używać, mogę się wyłączyć, mogę mieć ten komfort ignorancji. Ale ten komfort ignorancji ograniczy się tylko do ciebie, bo jeżeli pracujesz w korpo, to jest szansa, że całe twoje otoczenie jednak z tego LinkedIna będzie korzystać. I ponieważ będzie korzystać, to przesiąknie tymi wartościami toksycznymi, które LinkedIn promuje i na końcu, czy tego chcesz, czy nie, to i tak to na ciebie wpłynie. Jeżeli wszyscy wkoło ciebie podążają za wartościami, które wyznacza LinkedIn, to znaczy, że ty otaczasz się też takimi ludźmi. A jeżeli się nimi otaczasz, to ci ludzie na ciebie wpływają i od tych ludzi nie uciekniesz. Przynajmniej dopóki pracujesz w korpo. No i nasuwa się pytanie, co w takim razie innego mogę zrobić? No więc musimy cofnąć się do tego modelu, o którym przed chwilą mówiłem, czyli że żeby zaimplementować zmianę w społeczeństwie, przechodzimy przez pewien proces i że na końcu tego procesu jest właśnie ta norma. Ale to jest koniec procesu, ale istotnym jest pierwszy krok procesu. A pierwszym krokiem procesu jest widoczność. I tu wracamy do Do tego, że twój głos się liczy, twoja opinia się liczy, ale liczy się tylko wtedy, jeżeli jest widoczna. I przychodzi mi na myśl taka analogia. Myślę sobie o Polsce Ludowej, PRL-u i o tym, jak dokonała się transformacja, jak dokonało się obalenie tego komunizmu.
Ponad godzinę trwało spotkanie rzecznika zarządu z dziennikarzami.
To obalenie komunizmu nie zadziałoby się, gdyby ludzie w społeczeństwie siedzieli cicho.
Rozegrane dziennikarzami Stronie. Pani minister, dowiedziałem się, że profesor Iwański uchwalił, a prezydent dał zaakceptował udzielenie subwencji dla
Gdyby nie pojawił się pierwszy głos negujący wartości komunizmu, drugi głos, gdyby te głosy nie miały widoczności.
Piątego
I tak samo jest z LinkedInem. Obecnie większość treści, która jest na LinkedInie, to są treści przeznaczone dla bulimików, bulimiczek, czyli jeżeli chcesz sobie zwymiotować, a boisz się wsadzić palca w gardło, to po prostu czytasz te posty na LinkedInie i patrzysz na ten język, który nie istnieje, na ten język, który opiera się na autopromocji i wtedy możesz swobodnie zwymiotować. Ale oprócz tego, że ten język jest okropny i że czytasz to i jest ci niedobrze, to jest drugi element bardziej niebezpieczny, który LinkedIn promuje. Chodzi o to, że ludzie na LinkedIn sprowadzają się do produktów. Jestem produktem, jestem warty coraz więcej, dlatego że zrobiłem szkolenie. Więc ludzie tak naprawdę ograniczają się do produktu, który ma pewne cechy i robią to, żeby potencjalny pracodawca za te cechy zapłacił więcej. No działa to też w drugą stronę. Jeżeli szukasz pracy i sobie zrobisz ten znaczek specjalny na LinkedIn Open to Work, no to tak jakbyś krzyczał promocja. Mogę przyjąć niższą cenę. I wiem, że są też głosy, szczególnie headhunterów, na zasadzie nie, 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 to jest super, zamieszczaj te znaczki, bo pokazujesz swoją elastyczność. Nie, to jest po prostu informacja.
Promocja.
No i sam widzisz, że ta widoczność ma znaczenie. No ale możesz nie chcieć spędzać godzin na LinkedInie, pisząc posty, nagrywając filmy i wrzucając tam. Możesz tego nie chcieć. Ale znaczenie ma twój komentarz, znaczenie ma twój like albo dislike. Ale znaczenie ma też to, czy wejdziesz z kimś w polemikę. To, że przedstawisz swój punkt widzenia nawet w komentarzu. To, że zreshare'ujesz coś i oprawisz własnym światopoglądowym komentarzem. To wszystko ma znaczenie, bo to wszystko buduje widoczność i świadomość dla innych użytkowników LinkedIna, że jest inny sposób myślenia, że jest sposób myślenia, który jest na przykład mniej toksyczny. No i mając świadomość tego wszystkiego, o czym do tej pory rozmawialiśmy, nasuwa się naturalne pytanie. No to czemu tego nie robisz? Czemu nie komentujesz? Czemu nie kwestionujesz status quo? No i nie robisz tego, bo się boisz. No i ten strach czy ten lęk może wychodzić albo z wewnątrz, no albo przychodzi z zewnątrz. Wewnątrz to jest taki nasz naturalny cenzor, że no co ludzie sobie pomyślą, jeżeli coś skomentuję w sposób, który nie jest powszechnie akceptowalny. No, że ktoś się będzie ze mnie śmiał i że to będzie takie straszne. Czy to działa nasz taki autocenzor.
I ja też coś takiego miałem, ale ja mam szczęście, bo mam bardzo wrednego znajomego. Mam na tyle wrednego znajomego, że cokolwiek nie zrobię, cokolwiek nie napiszę, cokolwiek nie skomentuję, to wiem, że on to zhejtuje. I na początku mnie to trochę drażniło, bo myślałem sobie, po co mi w mojej sieci kontaktów ktoś tak negatywnie do mnie nastawiony. Ale ta osoba nauczyła mnie, że ten, nazwijmy to hejcik, no ten negatywny odbiór moich treści nie jest taki straszny. No bo jeżeli spotkałem się raz z taką negatywną treścią, drugi raz, trzeci raz, to naprawdę, naprawdę w pewien sposób się od nich na nie uodporniłem. To zadziałało jak pewnego rodzaju szczepionka. Ja już nie boję się publikować, że ktoś mnie wyśmieje, bo wiem, że ten kolega zawsze mnie wyśmieje i to jest taki hałas w tle. To jest szum, który nie ma dla mnie znaczenia. No ale fakt, że nie publikujesz, nie tworzysz tej widoczności, może być też spowodowany tą drugą stroną, czyli tą presją z zewnątrz. No i pierwsza konsekwencja no to jest taka, że jeżeli będę wyrażał jakieś opinie na temat swoich wartości, na temat swoich przemyśleń, to na przykład potencjalny pracodawca mnie nie zatrudni, bo on będzie mieć inne wartości. No ale tutaj nasuwa się takie podstawowe pytanie, czy naprawdę chcesz kiedyś w przyszłości pracować dla pracodawcy, który ma totalnie sprzeczne wartości z twoimi? Czyli na przykład ty stajesz w obronie praw człowieka w jakimś kraju, a twój przyszły potencjalny pracodawca jest temu przeciwny. No i to może być tylko ten jeden obszar, ale jeżeli tych konfliktów jest więcej, no to w pewnym momencie praca dla takiej osoby będzie bardzo trudna, bo w tobie będzie narastał sprzeciw, będzie narastał pewnego rodzaju wewnętrzny konflikt i ten konflikt w pewnym momencie eksploduje. No i jak on eksploduje, to ponieważ ty jesteś pracownikiem i stajesz twarzą w twarz z wartościami firmy, no to ty jesteś na tej straconej pozycji, no bo wybrałeś tą firmę, zaakceptowałeś warunki, współpracę z tą firmą, więc przegrasz tą walkę i jakby skończysz bardziej sfrustrowany i jeszcze bardziej wylękniony, bardziej bojący się wyrażać swoje opinie. No i jest jeszcze takie ryzyko, że na przykład obecny pracodawca będzie patrzeć bardzo nieprzychylnie na twoje treści, na twoje komentarze, na twój światopogląd. No i tutaj mam autentycznie takie prawdziwe przypadki, że ktoś tworzy treści na przykład na LinkedIn, dzieli się swoim światopoglądem i potem ma reperkusje w pracy, że po pierwsze jakieś takie rozmowy dyscyplinujące, ale też ograniczenia możliwości rozwoju, awansów, podwyżek i tak dalej. I tutaj mam kilka rozwiązań. Pierwsze rozwiązanie, najbardziej radykalne, no to po prostu nie umieszczaj informacji na temat obecnego pracodawcy. No ja tak zrobiłem, mam całkowitą wolność wyrazu, jakby nie reprezentuję opinii pracodawcy, bo jego na LinkedIn nie ma, więc mogę sobie jakby Tworzyć treści i podpisywać się pod wartościami bez obawy, że ktoś mi to zakwestionuje. No, jedyna obawa to jest to, że ktoś jakby zakwestionuje mnie, ale jakby sam pracodawca tutaj nie jest w żaden sposób włączony. No ale to jest podejście bardzo radykalne. <laughs> Radykalne. Możesz być mniej radykalny. Pierwsza rzecz jest taka, że jak wpisujesz sobie nową firmę, to LinkedIn jakby podpowiada ci, żeby podlinkować firmę. Czyli jak wpiszę sobie, a teraz pracuję w PepsiCo, no to wpiszę w PepsiCo i ci się podpowie, podlinkujesz, dostaniesz ładne, ładne logo tej firmy. No i to też nie ma sensu, no bo w ten sposób jakby jesteś już w tym worku PepsiCo i PepsiCo może cię na przykład sobie sprawdzać, jakie komentarze piszesz. No PepsiCo przyjąłem jako przykład, no. Chodzi mi ogólnie, każda firma, jeżeli się podlinkujesz pod nią, no to może już patrzeć, jakie treści publikujesz i wtedy może powiedzieć, a no tak naprawdę psujesz wizerunek pracodawcy. Więc rozwiązanie jest proste, jak piszesz sobie PepsiCo, to nie linkuj tego, tylko na przykład na końcu postaw literkę A, LinkedIn tego nie odnajdzie jako obecny pracodawca, no ale twoja sieć kontaktów zobaczy, że ty pracujesz w PepsiCo. Jeżeli z tego jesteś oczywiście dumny, że i z produktów, które PepsiCo produkuje. Więc pierwsza rzecz, nie linkuj pracodawcy, tylko jakby napisz jego nazwę i jakby postaw na końcu kropkę. Inna opcja jest taka, żeby po prostu nie wpisywać nazwy pracodawcy, tylko na przykład branżę i opisać swój zakres obowiązków. No bo headhunterów, potencjalnych pracodawców przyszłych będzie interesowało, co robisz, a niekoniecznie u kogo robisz. To też, ale bardziej co robisz, za co jesteś odpowiedzialny, jakim budżetem zarządzasz, więc opisujesz sobie zakres obowiązków, a nie gdzie to robisz. Kolejna rzecz. Obecni pracownicy, z którymi współpracujesz, współpracownicy. Nie dodawaj ich na LinkedIn. To nie ma sensu. No bo jeżeli jakby z tymi ludźmi i tak masz kontakt codziennie. Jak potrzebują cię gdzieś znaleźć, to mają Outlooka, mają Teamsa i tak dalej, i tak dalej. Ci ludzie cię odnajdą. Nie potrzebujesz do tego LinkedIna. Jak chcesz już dawać im dostęp do jakichś social mediów, daj do Instagrama, daj do Facebooka. Jest wiele opcji. LinkedIn zostaw dla siebie i dla byłych kolegów z byłych prac. I najważniejsze, nigdy nie dodawaj albo nie akceptuj zaproszeń ze strony HR-ów. Jeszcze raz to powiem. HRy reprezentują interes pracodawcy. Więc to nie jest tak, że jakaś pani Zosia, Krysia, która cię dodaje z HR-ów, to jest tak bardzo zainteresowana tobą jako osobą, tylko jest zainteresowana, co ty będziesz publikował, jak będziesz przedstawiał, jak będziesz angażował się w życie LinkedInowe danej społeczności. A ty tego nie musisz robić, więc po prostu nie akceptuj tych zaproszeń. To tak naprawdę kilka propozycji, kilka ze sposobów, żeby czuć się bardziej komfortowo, tworząc widoczność treści na LinkedInie. I naprawdę zachęcam Cię do tego. Twórz te treści, żeby pokazać alternatywny sposób myślenia o pracy, o karierze, o rozwoju, że my jako ludzie nie musimy degradować się do roli produktu, który jest na sprzedaż. Że może za tym stać więcej, większa filozofia, większy jakby bardziej społeczno akceptowalny sposób myślenia. Takie na przykład rozwiązania pomagają. Ale to wszystko mówię jeszcze raz po to, żeby stworzyć tą masę na LinkedInie, masę ludzi, którzy komentują, kwestionują te straszne treści, które są tworzone, te straszne treści, które wspierają kulturę zapierdolu w Polsce, te straszne treści, które promują klasizm, które tylko dlatego, że jesteś menadżerem, to z automatu stawiają cię jako lepszego człowieka, lidera, mentora. To po prostu tak nie funkcjonuje. Przynajmniej nie funkcjonuje tak zdrowy mózg, zdrowa psychika. I dlatego zachęcam Cię do wspólnej walki, do komentowania, do kwestionowania. I tyle na dzisiaj. Wielki powrót po wielkim czasie, długim czasie nieobecności. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Do zobaczenia, cześć.